Na polskim rynku właśnie zadebiutował Mercusys Halo H60X. System Mesh doskonale sprawdzi się wszędzie tam, gdzie występują trudności z utrzymaniem stabilnego sygnału sieci bezprzewodowej, jak na przykład w przestronnych mieszkaniach czy domach jednorodzinnych. Halo H60X umożliwiają utworzenie jednej sieci Wi-Fi o wspólnej nazwie i haśle. Dzięki funkcji płynnego roamingu użytkownik ma ciągły dostęp do szybkich i stabilnych połączeń Wi-Fi nawet podczas przemieszczania się po pokojach. Nie ma obaw o utratę zasięgu czy buforowanie danych, ponieważ wszystkie podłączone urządzenia automatycznie przełączają się między jednostkami systemu, aby zawsze korzystać z Halo oferującego najlepszy sygnał i parametry połączenia. Dzięki wykorzystaniu technologii MU-MIMO Mercusys Halo H60X z łatwością obsłuży większą ilość urządzeń, gwarantując wydajność na najwyższym poziomie oraz umożliwiając płynne i bezproblemowe korzystanie z internetu. Dzięki standardowi Wi-Fi 6 oraz szybkim połączeniom osiągającym sumarycznie prędkości do 1,5 gigabita na sekundę, do 1201 megabitów na sekundę w paśmie 5 GHz i do 300 megabitów na sekundę w paśmie 2,4 GHz, urządzenie wyróżnia się jakością i efektywnością. Symbol OFDM został wydłużony czterokrotnie, co przyczyniło się do zwiększenia prędkości aż o 11%. Wdrożenie technologii OFDMA przynosi korzyści poprzez dostarczenie wyższej wydajności i pojemności sieci. Mechanizm kolorowania BSS umożliwia identyfikację sygnałów sąsiednich sieci, która skutkuje redukcją przeciążenia, a dodatkowo technologia 1024 QAM przyczynia się do zwiększenia prędkości o 25% w porównaniu z wcześniejszą wersją 256 QAM. Główna jednostka Halo H60XR posiada 3 gigabitowe porty WAN-LAN, a każdą z satelit Halo H60XS wyposażono w 2 gigabitowe porty LAN. H60X posiada także rozbudowaną ochronę rodzicielską. Pozwala ona na stworzenie osobnych profili dla wszystkich członków rodziny, jak również na kontrolowanie przeglądanych przez dzieci treści oraz czasowe blokowanie dostępu do internetu, aby bez niepotrzebnych rozpraszaczy spędzić trochę czasu wspólnie z rodziną. Ciekawą cechą sprzętu jest funkcja Self-Healing, która w przypadku wystąpienia błędu na jednej z jednostek Halo automatycznie przekieruje dane do innego urządzenia, aby uniknąć utraty sygnału i zapewnić ciągłość dostępu do sieci. Instalacja urządzenia jest banalnie prosta, a dzięki intuicyjnej aplikacji Mercusys konfiguracja i zarządzanie systemem Halo H60X nie sprawią żadnych problemów nawet mało zaawansowanym użytkownikom.